Dzień dobry, witam serdecznie, Wiśniewski Michał z tej strony. Pozdrawiamy dzisiaj serdecznie z Madrytu. Przenieśliśmy się na kilka dni z Cancun w Meksyku do Europy, gdzie będziemy podróżowali. Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii dokumentalnej z cyklu Zawód Trader, czyli życie tradera, zaplecze życia tradera, w jaki sposób się poruszamy, co robimy również na co dzień poza tradingiem. Dzisiaj będę mówił kilka sekund, kilka minut o strategii, o tym, w jaki sposób konstruujemy, tworzymy tak naprawdę strategię, żeby zarabiać w przyszłości. Nie pokażę Wam dokładnie teraz, w jaki sposób na wykresie się traduje, ponieważ nie od tego służy ta seria dokumentalna, powiedzmy, czyli Zawód Trader. Ale chciałem Wam powiedzieć, zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. Otóż, gdy zaczynamy tradować, czasami tradujemy nawet rok, dwa, wchodzimy w różne momenty w rynku. Czasami są to te same momenty, czasami inne, czasami szukamy różnych całkowicie różnych strategii, czy obojętnie czy jest to swing trading, obojętnie czy jest to trading pozycyjny, z trade'em, day trading, czy long term trading. To wszystko nie ma znaczenia. Co jest najważniejsze, słuchajcie, nie tylko w tym, ale w każdym innym biznesie, obojętnie czy sprzedajesz na rynku jakieś artykuły czy pamiątki, tak jak tutaj przykładowo, czy jesteś szefem, czy prezesem, wiceprezesem jakiejś firmy, w której robisz restrukturyzację. Za każdym razem starasz się wytworzyć jakiś sukces. Jak ten sukces powstaje, obojętnie czy jest mały, czy duży, to starasz się powtarzać ten sukces, czyli powtarzające się te same transakcje, czy ta sama powtarzająca się sukcesywna akcja. Do tego zmierzamy, słuchajcie, na Forexie. Także obojętnie jaką nie masz strategię, chciałem zwrócić uwagę na to, że bardzo ważnym błędem często jest początkujących traderów jest to, i moje błędy wszystkie na początku też często polegały na tym, że wchodziłem w bardzo różne transakcje, słuchajcie, w różnych momentach. Tu wykres wyglądał bardzo ciekawie, tam interesująco, tu zajmowałem krótkie pozycje, tam długie, na różnych instrumentach miksowałem, próbowałem robić różne rzeczy. Wychodziło to całkowicie różnie. Jak domyślacie się, na początku nie był to jakiś wielki sukces. Trzeba, słuchajcie, wytworzyć powtarzający się system. Obojętnie, czy będą to transakcje długie na złocie, czy transakcje krótkie na walucie, czy będziesz tradował na akcjach, czy na pszenicy, nie ma to znaczenia, ale musi być to jakiś powtarzający się sukces, czyli coś, co dobrze znasz na wykresie, czego szukasz. Słuchajcie, właśnie to robimy w grupie Forex Jest Trader. Na Facebooku mamy grupę Forex Jest Trader. Prowadzimy również bezpłatne webinary, inne również płatne szkolenia. Możesz dowiedzieć się, w jaki sposób wyszukujemy te momenty, które się powtarzają, momenty z naszej strategii Forex Jest Trader. Do tego ludzie tworzą własne momenty, słuchajcie, całkiem różne strategie. Strategii jest pewnie tyle, co traderów na świecie. Każdy dopasowuje strategię do swojego stylu handlu. Także zachęcam Was do odkrywania świata tradingu dalej, do prób i błędów na własnym rachunku demo, później realnym. Także pamiętajcie o tym, że najłatwiej po prostu powtarzać te same transakcje. Najpierw trzeba się oczywiście nauczyć ich, czy wytworzyć samemu. Wtedy są to powtarzające układy, tak jak przykładowo na Forex Trader ćwiczymy w kółko praktycznie to samo. Są to proste momenty, które się powtarzają. Ja nazywam to powtarzającymi zwycięskimi patternami, czyli po prostu zwycięskie układy, które w kółko możesz te same zaobserwować, wiesz, czego szukasz na wykresie, wiesz, kiedy to się pojawia, wiesz, kiedy możesz wyjść na kawę, wiesz, kiedy dzień będzie nieciekawy, jak wykres przykładowy jest wzrostowy, a ty szukasz spadkowych pozycji, albo na innym instrumencie szukasz jedynie wzrostowych pozycji, a wykres podąża bokiem albo jest całkowicie spadkowy. Wtedy wiesz, że nie będziesz tradował przez najbliższe 6, 3 godziny czasu, także nie ma sensu spędzać z danym instrumentem więcej momentów. Z rana przykładowo, jak otwierasz i patrzysz na platformie, że nic takiego nie dzieje się, czego szukasz, co masz wyćwiczone od miesięcy czy lat. Także pozdrawiam Was serdecznie dzisiaj z Madrytu. Do usłyszenia pewnie niedługo w innych miejscach ciekawych. Będę poruszał inne tematy, mity i fakty z cyklu życia tradera i tradingu. Także pozdrawiam serdecznie, Michał Wiśniewski z tej strony. Do usłyszenia. Dzięki.